Witam wszystkich, Sport Prediction, przed nami typy na środę. Gramy o wielką kasę, zapraszam wszystkich na film. A partnerami kanału są STS, Zakłady Bukmacherskie, LVBet, TotalBet, Forbet, NobleBet i BetCris. Linki do rejestracji macie w pierwszym komentarzu pod tym filmem. I zaczynamy dwoma bombeczkami. Karditsa z Panathinaikosem na jedynce za 5,40 i Real Santander z Barranquillą na dwójce 4,50. Kursy powyżej 2,0 to Bristol z Reading na jedynce 2,0, Relizane, Paradou dwójeczka 2,05, Altglienicke z Jeną dwójka 2,50 i Wernes Patrick Tickle jedynka 2,35 i Spal Fiorentina U19 na dwójce 2,55. Remisów trochę więcej jest Everton z Weston Supermare za 3,45, Waregem z Ostende 3,65, Bangu Madureira 2,95, Cancun de Morelos 2,95, Ross Country Livingston 3,25 i Port MTI Suphanburi za 3,70. Kupon królewski na środę to wygrana Bournemouth z Birmingham, Sheffield United z podpóreczką i overek w meczu Manchesteru City z Brentford do wyjęcia z kuponu królewskiego 1380. Z Ligi Typera mamy mecz Aston Villa z Leeds United. Odpowiedź warta 5 punktów do rankingu Ligi Typera, który jest zaktualizowany już po filmach tygodniowych i dziennych, a pierwsza trójka pozostaje taka sama: Poker, Paweł Luszczak i Przemek. Zainteresowanych dołączeniem do grupy VIP-owskiej zapraszam do kontaktu mailowego na sportpredictions.pl@gmail.com. A tak wygląda statystyka serii filmowych na chwilę obecną. Ponad 51 tysięcy zysku wypracowanego przez nasz kanał od początku tego sezonu. A ja dziękuję Wam za uwagę. Zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę. Życzę wszystkim powodzenia i do usłyszenia w kolejnych filmikach.